Dzień dobry. Witam Was w drugim odcinku batatowym. Jest to druga część poradnika uprawy batatów. Dzisiaj, jak widzicie, mam już Wam co pokazać i będziemy dzisiaj robić sadzonki. Zrobiłem w pierwszym odcinku dwie tacki batatów. Tutaj nic się nie zmieniło, tylko tak. Pierwsza tacka jest praktycznie bez żadnych wzrostów.
I tu tylko jest jakiś 3 cm mały bambik.
Ale druga tacka, tu już jest sukces, jeśli chodzi o przyszłość i potencjał sadzonkowy.
No, takich kilkanaście mocnych pędów naprawdę się zapowiada. Jest co ciąć.
Wytłumaczę Wam teraz, co robimy. Przypominam, robimy teraz matecznik do rozmnażania kolejnych pędów, ponieważ ta ilość pędów nie wystarczy do posadzenia takiego konkretnego batatnika. Z bulwy powyrastały nam pędy. W przypadku niektórych bulw 1, a w przypadku niektórych raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 nawet. Co teraz robimy? Kontynuujemy rozmnażanie naszych batatów. I w tym odcinku będziemy je sadzonkować na 3 sposoby, po to, żeby sprawdzić, który jest skuteczny. Oczywiście ja mam swojego faworyta, ale nic na razie nie będę Wam mówił. Zobaczymy w trzecim odcinku, jaki jest rezultat ukorzeniania. Na początku pokażę Wam, jak zbudowane mniej więcej są pędy batata, dlatego jeden pęd w tej chwili wytnę, żeby Wam to pokazać.
Zaraz po cięciu będziecie mieć oczywiście cieknące z pędu taki sok, który można nazwać mleczkiem. Z pędu wyrastają ogonki z liśćmi. W kąciku liścia i w kąciku łodygi, w kąciku pędu macie, widzicie? Pąka. Tu macie pąka, wyżej też macie pąka. Znajdźmy następnego liścia, tam też już kryje się pąk. Czyli miejsce, z którego wyrasta liść, będzie węzłem, odległości między węzłami będą między węźlami. To tak systematycznie musimy zacząć od nazwania pojęć. Generalnie rośliny robi się na jeden lub dwa węzły, jeśli chodzi o sadzonkę. My będziemy robić jednowęzłowe sadzonki, ponieważ po pierwsze odległości między węzłami są u mnie dosyć długie, a po drugie bataty są tak prostą rośliną, że z tego odcinka jednowęzłowego na pewno się ukorzenią.
Zacznijmy najpierw od początku. Jak musimy ściąć tę sadzonkę, żeby część pozostała w naszej tacce wypuściła kolejne pędy? Bo to nie jest tak, że ja utnę z bulwy ten pęd i ten pęd będę dzielił na sadzonki, a tutaj się nic nie wydarzy. Jeśli dobrze zetniemy pęd, będziemy mieć tutaj kolejne odrosty i tutaj będziemy mogli sobie spokojnie kilka razy sadzonkować.
Na początku chciałbym zwrócić Twoją uwagę na to, że bataty, jeśli tylko mają dostęp do wilgotnego podłoża i w okolicy tego podłoża powietrze jest wilgotne, same chcą puszczać korzenie. Zobacz, tutaj już prawie pędy stworzyły same, bez żadnego zmuszania, korzenie. Ale do rzeczy. Jak ucinamy pęd po to, żeby zostawić tutaj gdzieś fragmenty na odbicie? Patrz, tutaj wyrasta Ci liść, więc tam będzie jeden pąk na pewno.
Patrzymy cały czas na ten główny. Tutaj wyrasta liść i nad ostrzem już widzicie zaczątek pędu, czyli już taki bardzo, bardzo rozwinięty pąk. Jeśli zostawimy sobie dwa takie pąki i nad pąkiem zetniemy sadzonkę, to mamy jeden i dwa pędy na zastąpienie tego cięcia. Zostawiałbym raczej dwa, ponieważ jeden może się nie wykształcić, jeden może ulec zniszczeniu przy przenoszeniu, przy dotknięciu, szarpnięciu. Dlatego z każdej uciętej sadzonki ja bym zostawiał tutaj dwa miejsca, czyli dwa liście z dwoma pąkami w kącikach. No to co? Przejdźmy do cięcia. Robię to oczywiście jedną ręką, dlatego może to być bardzo teatralne i bardzo śmieszne. Uwaga, ciach. To już mamy jeden pęd. Następnie tutaj oczywiście sadzonka nie jest tak rozwinięta i tutaj mogę zrobić sobie, zaryzykować na zostawienie jednego liścia z jednym pąkiem na odrośnięcie. Ale zrobię to, bo chcę teraz uciąć jak najwięcej sadzonek na odcinek. Następnie mamy jeszcze drugi taki dosyć mocny pęd i tutaj na dole też widzę jeden liść, szukam drugiego po to, żeby nad tym drugim ściąć. Uwaga. Ciach. Dalej obracamy się. Ten pęd ma liścia już tutaj przy samej bulwie, czyli tu niziutko już jest na pewno jakiś pąk. Jeśli uciąłbym nad drugim, to tutaj ten wierzchołek tak naprawdę jest do niczego, więc znowu zaryzykuję i znowu zrobię teraz mocne cięcie, ryzykowne, ale żeby już mieć kolejną sadzonkę. I tę konkretną bulwę po takim cięciu już zostawiam. Zobacz, tutaj będzie odrastać jeden pęd, na dole drugi, tutaj będzie odrastać jeden, tutaj będzie odrastać po cięciu jeden, a tutaj będą odrastać dwa. Zobacz, jaki mamy tutaj busz. A zobacz, jak teraz będzie wyglądać sprawa po przycięciu. No i zobacz, odchylę teraz liścia. Tak wygląda miejsce po cięciu. Pod każdym cięciem mam jeden przynajmniej, a zazwyczaj powinny być dwa liście, po to, żeby odbiły. I to jest idealne cięcie. Zobacz, sadzonki mamy już przycięte i to jest tak naprawdę z jednej tacki, czyli z około 2 kg pierwsze zbiory pędów. Pędy są oczywiście dłuższe, ale pościnałem już, jestem bardzo niecierpliwy, też takie krótsze. Co teraz robimy z tymi sadzonkami? Sadzonki musimy podzielić sobie na mniejsze. W przypadku takich długaśnych będę dzielił sobie na odcinki jednowęzłowe, czyli jeśli pęd rósł z prawej strony w lewą stronę, bo tak widać, że był wzrost, to teraz za pąkiem, nad pąkiem będę ucinał sobie sadzonki, czyli sadzonka będzie wyglądać tak. Dokładnie tak pionowo rósł pęd. Nad pąkiem ścinasz około centymetra, żeby był zapas. Ta część jest za długa. Powinienem zostawić 5-6 cm. Ten długi czop nie jest mi tutaj potrzebny. Robimy tak z wszystkimi sadzonkami. To jest nasz materiał po przycięciu. Oczywiście, jeśli masz takie długie końcówki wiotkie, to te końcówki możesz zostawić dłuższe. Gdybym ja uciął tutaj teraz tę sadzonkę, ona jest zbyt wiotka, żeby się ukorzeniła, ukorzeni się prawdopodobnie ten element albo wcale. Według mnie idealna sadzonka, która się ukorzeni na 100%, to jest dokładnie taka. Odpowiednio gruby, mocny pęd, jeden liść, jeden aktywny pąk. Tutaj wytworzą się korzenie, tutaj wyrośnie pęd i mamy roślinę gotową.
Dobra, co teraz z tymi sadzonkami zrobimy? Tutaj nasze drogi rozdzielają się na trzy. Ja zrobię wszystkie trzy drogi, pokażę Ci, jak możesz ukorzenić te pędy. Pierwsza droga, klasyczna. Wyciągasz sobie doniczkę z torfem odkwaszonym i sadzimy w wilgotny torf odkwaszony. Jak to robimy? Torf odkwaszony, czy ziemię uniwersalną, ziemię ogrodową, wszystko co jest na bazie torfu odkwaszonego lub kompostu o pH w okolicy 6, zwilżamy przed włożeniem do doniczki. Nie sypiemy suchego. Następnie robimy sobie palcem dziurę, nie otwór. Bierzemy sobie naszą sadzonkę i tę sadzonkę, jeśli jest jednowęzłowa, to węzłem nad ziemią, a jeśli jest dwuwęzłowa, bo jest na przykład taka wiotka końcówka, to dajemy sobie na granicy jednego węzła w ziemię.
Zobacz, tu masz zbliżenie. Robię sobie dziurę, biorę sobie sadzonkę. Ta akurat sadzonka jest jednowęzłowa, dlatego tego węzła nie muszę umieszczać w ziemi, tylko mogę sobie umieścić nad ziemią. I dookoła sobie dociskam, żeby cały pęd miał z każdej strony dostęp do wilgotnego podłoża. I gotowe. I mamy sadzonkę zrobioną. Lecimy następne z tej grupy. Ok, sadzonki mam zrobione i wyglądają one mniej więcej tak. Dobrze byłoby położyć je w czymś, co będzie wyższe niż te doniczki i przykryć je na przykład folią, streczem, czymkolwiek wilgotnym, co będzie trzymało wysoką wilgotność powietrza. Nie jest to wymagane, bo jeśli masz odpowiednio wilgotne podłoże, to ten liść jeden nie powinien spowodować zwiędnięcia całej sadzonki, bo sadzonka w ciągu 2, 3, 4, 5 dni się po prostu ukorzeni.
Pierwszy sposób zrobiony, lecimy z drugim sposobem. Bierzesz sobie pojemnik, dobrze, żeby był dosyć wąski i wysoki, z wodą. Ten pojemnik może nie jest idealny, ale powinien się nadać.
Bierzemy sobie pojemnik z wodą. Tutaj jest prawdopodobnie zbyt duża jej ilość, dlatego ją sobie odleję. Mamy tutaj wody około centymetra, może nawet nie. Wrzucam sobie całe te pędy do wody na kilka dni. Gdyby ten pojemnik był wyższy i węższy, to oczywiście pędy umieszczałbym bardziej w pionie, ale nie mam takiego pojemnika, dlatego stosuję sobie pojemnik po surówce.
Oczywiście pojemnik po włożeniu do wody sadzonek przykrywamy z powrotem, na przykład w moim przypadku wieczkiem. Odkładamy, przechodzimy do trzeciego sposobu. Trzeci sposób będzie wymagał od nas jakiejś miski, jakiegoś ręcznika papierowego lub papieru toaletowego i jakiegoś strecza, czy generalnie przezroczystej folii, żeby później przykryć miskę tym streczem.
W tej misce mam już odlaną wodę z nadmiaru wody z drugiego sposobu, więc ręcznik papierowy wkładam sobie do tej wody, żeby namókł. Następnie nadmiar wody odlewam. Mogę tym przy okazji podlać trochę bataty.
Dobrze, woda wypłynęła mi stąd w całości. Pozostał tutaj tylko wilgotny ręcznik papierowy. Co teraz robię? Na wilgotny ręcznik papierowy układam sadzonki poziomo. Jak już mamy przykryte, biorę sobie kolejny prostokącik papieru, przykrywam nim miseczkę, tak żeby papier dotykał rośliny. I całość, jeśli górny ręcznik nie został zmoczony przez mokre sadzonki, zwilżyj sprayem, atomizerem, czymkolwiek, czym możesz zrobić mgiełkę i nie zalać dołu miski.
Także mamy przedstawione 3 sposoby sadzonkowania batatów. 3 skuteczne. Pierwszy, doniczkowanie, klasyczek. Idealnie byłoby to jeszcze, mówię, przykryć czymś przezroczystym, żeby była wyższa wilgotność powietrza. Ale nie trzeba. Drugi sposób zalewowy, wkładasz do jakiegokolwiek pojemnika z wodą. Dobrze, żeby był wysoki, wąski, wtedy pędy jesteś w stanie umieścić pionowo, ale jeśli nie, to też ok. Dobrze jest, a nawet zalecam przykryć to czymś przezroczystym. I trzeci sposób, sposób miski ze zwilżonym ręcznikiem papierowym i z całością przykrytą na przykład folią typu stretch. Dobra, ja mówię o tym stretchu, żeby nie było, że ja tego nie stosuję. Oczywiście, że stosuję. Zobacz. Raz. O. Mamy przykryte? Mamy przykryte. O. Mamy przykryte? Mamy przykryte.
Co teraz z naszymi sadzonkami przez następne dni? Je cały czas, powtarzam, warto położyć gdzieś w jakimś wilgotnym pomieszczeniu. Ja tego nie zrobię dla testów, ale dobrze byłoby. Jakaś kuweta, która jest wyższa, przykryć streczem, tak jak miskę, powinno być idealnie. Tutaj idealnych warunków nie ma. Przez następne kilka dni nasze sadzonki dobrze jest umieścić w ciepłym pomieszczeniu. To nie musi być pomieszczenie oświetlone. W ciągu pierwszych kilku dni ukorzeniania rośliny wcale nie potrzebują światła, ale kilku dni, a nie kilkunastu. Czyli tak do 3-4 dni, a potem sprawdzasz i wszędzie będziemy mieć korzenie.
Także to tyle ode mnie w kwestii sadzonkowania batatów, to tyle ode mnie w kwestii drugiej części poradnika uprawy batatów w klimacie Polski. Dajcie znać, który sposób Wy wybraliście, czy testujecie może wszystkie. Dajcie znać, czy jeszcze realizujecie ze mną projekt Bataty w Polsce. Zapraszam Was również do zobaczenia innych moich filmów i czekamy na trzecią część poradnika batatowego z efektami ukorzeniania sadzonek.